Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bogusław Zagłada, a to jest program Nie Inaczej. Ze mną jest pan poseł partii Sojusz Polski, Bartosz Colowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, ale ogólnie jestem z Solidarnej Polski, ale okej.
Aha, rozumiem, bo była wcześniej partia Sojusz Polski, ale dobrze. Przejdźmy do sedna, więc były wybory prezydenckie, pierwsza tura. Jak pan się wypowie na ten temat, bo tutaj mamy wiele kontrowersji też dotyczących tych wyborów. Miał być Wąsik, jest pan Kowalewski.
Bo ogólnie Wąsik był dobrym, od początku wyborów był wielkim faworytem do wygranej, ale myślałem se, że większość polecają na Antonia, więc pomyślałem se, że może zagłosuję na Antonia, więc okazało się, że Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła, że Kowalewski Antoni wygrał pierwszą turę, a Wąsik zajął drugie miejsce. Po tym jak Wąsik powiedział, że trochę jest smutny, ale czasami zły, ale powiedział, że nadal będzie walczyć podczas drugiej tury, która odbędzie się, który jeszcze nie powiedział Państwowa Komisja Wyborcza. Więc czekamy jedynie na termin do drugiej tury.
Rozumiem, a czemu akurat Wąsik? Jezu, przepraszam, przepraszam, czemu akurat pan Kowalewski? Było jeszcze kilku innych kandydatów, może oni mogliby pana jakoś zainteresować lub...
No było tak, że byłem w niektórych konwencji programowych, na przykład u Krzysztofa Kumana, który niestety przegrał te wybory. Powiedziałem mu, czy będzie współpracować na przykład z PZPN, czy z Polskim Związkiem Koszykarskim, a on mi powiedział, że tak po prostu. A Wąsik nie zareagował mojego pytania, więc myślę, że Kuman, który trochę słabo mu wyszło, ale myślę, że Kuman no może trochę słabo zaczął ten wybór.
A zastanawia mnie właśnie pytanie, czemu akurat pan Kowalewski? Podobno jest teoria, że on czyta z kartki. Czy to jest według pana prawda, czy jednak pan się trzyma tego, że po prostu dziwnie mówi?
No, chyba albo dziwne, albo nie wiem.
Na
Zależy, czy na kogoś zagłosują, ale wiemy, że chcieli tego Kowalewskiego, bo jak dobrze mówią, że nie chcą, aby Wąsika, aby współpracowali z Brukselą.
<clears throat> Za rządów pana Wąsika było stwierdzenie, że złamał on konstytucję. Czy może wie pan coś na ten temat? Czy byłby się pan w stanie wypowiedzieć jakoś na ten temat? Czy w pana oczach Wąsik stracił na tym, czy nic się nie zmieniło w pana oczach na jego temat?
Ogólnie z Wąsikiem było tak, że jeszcze za czasów, kiedy byłem jeszcze w Lidze Demokratycznej, to ogłosili już ostatnie oświadczenie, że przez Wąsika doprowadziło, że LD, który kiedyś byłem, niestety upadło. I dlatego zrobiłem trochę przerwę od niego. Ale jeśli chodzi o zawczasów Wąsika, to nie jestem zainteresowanym, ale wiem, że Wąsik, kiedy byłem w LD, to doprowadził, że jeszcze przed wyborów upadła Liga Demokratyczna.
No, rozumiem. Na jaki temat to się jeszcze wypowiedzieć?
Jeśli chodzi o tych nadchodzącą kadencji w Sejmu, to już wiemy, że będzie dużo partii podczas nowej kadencji Sejmu.
O, jak pan myśli, ile będzie tych partii? Czy będzie jakoś ich, nie wiem, 5, 10, 20 może?
Ogólnie już będzie tutaj już 17.
O, sporo. Czy uważa pan, że to jest jakaś nie za duża liczba na Sejm? Może powinno być ich mniej?
Nie wiem, to ich zależy, czy oni sami stworzyli, to ich wina, że oni stworzyli tą partię i zgłosili do sądu okręgowego w Warszawie, że chcą przejąć do tego Sejmu.
Mhm. A jak pan myśli, kto ma większe szanse na wygranie drugiej tury wyborów? Pan Wąsik czy pan Kowalewski?
No myślę, że skoro Kowalewski poradził sobie bardzo dobrze w pierwszej turze, to miejmy nadzieję, że w drugiej turze to samo. Ponieważ potem, co powiedział, po tym jak wygrał tą drugą, to znaczy pierwszą turę, to myślę, że uda mu się po drugiej turze zostać prezydentem.
Rozumiem. A jak pan się wypowie na temat pana Kowalewskiego za jego czasów, gdy był marszałkiem Sejmu? Wicemarszałkiem, marszałkiem.
Trochę nie wiedziałem o tym, że Kowalewski, że wygrał te wybory pierwsze, ale jeśli chodzi o marszałka, to myślę, że to był trochę pogodnym osobą, trochę miał trochę z innymi styczność, ale myślę, że Kowalewski za jego czasów było u niego dobrze.
Rozumiem. A, czy jest według pana jakiś postulat u pana Kowalewskiego, który się panu jakoś nie spodobał? Czy byłaby jakaś lepsza alternatywa dla niego?
Dla mnie, jeśli chodzi o Kowalewskiego postulaty, to byłoby ta, że największym postulatem było, że rozwój polskiego sportu jeszcze bardziej, tak aby inne miasta zyskali stadiony albo orliki i zaczął współpracować z takimi polskimi związkami sportowymi, na przykład Polskim Związkiem Piłki Nożnej czy Polskim Związkiem Koszykarskim. Ja myślę, że Kowalewskiego się uda, jeżeli wygra te wybory. Drugie tura, to znaczy, sorry.
Rozumiem. A czy jest jakiś słaby postulat? Czy jest jakiś gorszy, jakiś, jakby to sformułować? Czy jest jakiś słaby postulat według pana u pana Wąsika? Czy zmieniłby pan coś w jego programie? Czy jakby pan startował na prezydenta, czy jednak wszystko jest dobrze i tylko według pana po prostu Kowalewski ma jakieś lepsze predyspozycje do zostania prezydentem?
U mnie, gdyby ja kandydował do prezydenta, to najbardziej dofinansować wojskowi oraz sport, oraz niektórymi rzeczami, które jeszcze Wąsik zapomniał robić, kiedy jeszcze był prezydentem.
<clears throat> Ale proszę pana, tutaj pan wykorzystał też ten sam postulat, co miał pan Wąsik, a ja powiedziałem, czy jest jakiś słaby postulat według pana i co by pan zmienił.
A sorry, sorry.
Pan Wąsik miał też... No.
Jego chyba słabym postulatem, jeśli to była chyba gospodarka, bo gdyby wziął, Boże, że pan, niech pan wyobrazi sobie, że zabierze sobie zboże z niewiadomych krajów, a nasze polskie zboże zostały gdzieś, a Wąsik wziął tylko zboże z innego kraju, więc myślę, że aby ograniczyć, bardzo dużo ograniczyć zboże albo z Ukrainy, albo też z innych krajów. Więc musimy szanować naszą polskie zboże i nie chcemy, aby ten Zielony Ład w naszym Sejmie to wprowadzili.
Mhm. Rozumiem. A jaką by pan wtedy alternatywę wprowadził zamiast tego?
Moim alternatywą było odsunięcie zboża z innego kraju albo z innych, na przykład dynie, jabłka. To wprowadził taką modernizację w gospodarce, że było każdemu mu stać.
Mm, rozumiem. A jak chciałby pan to zrobić? Musi być jakoś na to konkretny sposób.
Po prostu wprowadzić program antyinflacyjny, który będzie polegało na tym, że dajmy sobie przykład, będzie kosztował 100 zł, to z moich obliczenia będzie kosztować gdzieś max 8, max powiedzmy, że 20 albo 10 zł.
<clears throat> Rozumiem. A jak ma wyglądać ten program antyinflacyjny? Na czym on będzie polegał i z czego będzie się składał?
O tym, że jeśli policzymy z 100 złotych z polskim z euro, zaraz panu pokażę. Czekaj, muszę wejść na kursa.
Ja, proszę pana, to jest tak troszeczkę na żywo, więc nie wszyscy to zobaczą.
To ogólnie gdyby zboże Ukrainy kosztowałoby na przykład 100 zł, to byłoby kosztowało gdzieś 23 zł. Według mojego planu.
Rozumiem. No dobrze. A jak pan się wypowie na temat programu pana Kowalewskiego? Co się panu w nim najbardziej spodobało?
Najbardziej spodobało mi się to, że czekaj. Podobało mi się to, że chciał, aby naprawić to, co po prostu zniszczył Wąsik za jego czasów i chciał, aby jeszcze bardziej dofinansować Polskę.
A co panu się najbardziej spodobało właśnie z programu pana Wąsika?
Najbardziej podobało mi się o tym, o dofinansowaniu dla talentu, dla dofinansowania talentów dla młodych osób, które chcą grać albo piłkę, albo siatkówkę.
Rozumiem. A jak pan się wypowie na temat programu pana Wąsika w podpunkcie tam militarnym? Bo tam nie pamiętam, jak to się tam konkretnie nazywało, ale ogólnie chodzi mi tutaj o wojsko i tak dalej.
To chodziło mi o tym, że chciał jeszcze bardziej dofinansować wojsko, tak aby był modernizowany. W rzeczywistości, jeżeli wygra, to myślę, że chyba niestety mu się nie uda.
Rozumiem. A jak pan myśli, czy według pana, nawet jeśli Wąsik by wygrał te wybory, tą drugą turę, czy to by była dobra zmiana, a raczej kontynuacja tego, co było wcześniej, czy to jednak by było kolejne 5 lat gorsze?
Myślę, że ktoś stworzył piosenkę o nazwie Wąsik Marzy i mówiono, że Wąsik chciał marzyć, że wszyscy byli mili, aby mu się spełniło, aby wszyscy Polacy byli zadowoleni i chcieli polecieć do Brukseli i zobaczyć, jakie mają stadiony i itp. Ale jeśli chodzi o zmiany, to myślę, że chyba to było trochę ciszej.
Hmm.
A czy według pana Kowalewski może się w którymś momencie potknąć na tych wyborach? Może mu się nagle reputacja zniżyć i rzeczywiście te głosy mogą spaść?
To zależy od sondażu prezydenckiego.
<clears throat> Rozumiem. To też zależy raczej od pana Kowalewskiego, czy nie zrobi nic głupiego jeszcze przed drugą turą. Tak samo jak miał pan Jan Czosnkowski, czy jakoś tak?
No miejmy nadzieję.
Soszynkowski, jakoś tak?
No.
Sosnkowski, o.
To
Czy dzień przed wyborami, więc
więc myślę chyba.
musi pan Kowalewski też uważać. No proszę mówić, proszę mówić.
Miejmy nadzieję. A, dobra. To myślę, że chyba.
Proszę mówić.
Co? A, dobra. Myślę, że chyba, że trochę się potknie, jeśli potknie się przez wyzwiska przez swoich partii, to może doprowadzić to, że spadnie głos, a najchętniej będą głosować na Wąsika.
Rozumiem. A jeśli już jesteśmy przy wyborach prezydenckich, jak pan myśli? Czy ma pan swojego jakiegoś faworyta na wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych?
Jeśli chodzi o wybory prezydenckie w USA, to myślę, że Joe Biden, ponieważ Donald Trump chce, aby nie pomógł Ukrainie, a Rosja bardziej się zmodernizowała i szybciej zaatakowali Polskę, a my tymczasem Polacy mieli trochę gorzej.
No proszę pana, no też Trump myśli, że... No nie myśli, ale raczej mówi... No, Trump jest biznesmenem, wie gdzie postraszyć, wie gdzie się cofnąć.
Bo chcę wrócić do jeszcze zawczasu z lat 2016-2020, to oni mieli układ z już nie będącą kanclerzem Niemiec Angelą Merkelem oraz obecnym prezydentem Władimirem Putinem, który tu też za niedługo odbywają się wybory do prezydenta w Rosji.
Dobrze. A Jak pan myśli, czy nowy prezydent, jeśli wygra pan Antoni Kowalewski, będzie miał dobrą współpracę z rządem obecnym, czy raczej nie?
No, według z mojego punktu widzenia myślę, że tak, bo chyba wiem, że marszałkiem jest Adam Braunen, chyba tak?
Adam Mauer.
A, Adam Bałym, to myślę, że chyba będą się pogodzili, ale może się zależy tak, że w nowej kadencji będą chyba wybierać nowego marszałka i chyba nowego premiera.
Aha, rozumiem. A co z resztą rządu? Jeśli mamy jeszcze ministrów od różnych spraw, mamy jeszcze różne organy państwa i tak dalej, i tak dalej, policję i jak pan się zapatruje na to, czy współczesny, jak i przyszły prezydent dadzą sobie radę w współpracy z całym państwem praktycznie?
No myślę, że tak, ale będzie zależało od nowej kadencji, który zacznie się już w piątek i będą najpierw wybierać marszałka i w późniejszych premiera, który będzie przedstawiać nowych ministrów. A jeśli chodzi o organy, to myślę, że będzie z nim zgodnie.
<clears throat> A, Teraz muszę się zastanowić, na jaki temat jaki temat tutaj rozpocząć kolejny. No kurde, zapomniałem. Może pan coś zaproponuje, bo ja kurde szukam tematu, nie mogę znaleźć.
Według mnie, że w niektórych partie jeszcze przed rozpoczęciem tej kadencji trochę upadły, ponieważ wiemy, że dużym powodem upadku tych partii były albo hejty, albo też konflikty z innymi partiami.
Dobrze. A jaka jest pana ogólna ocena wyników tutaj dzisiejszych wyborów?
No, myślę, że była trochę uczciwy głos, ponieważ myślałam, że wszyscy na Wąsika, a ja mówię, najlepiej Antoni Kowalski poprowadzi jeszcze lepiej niż Wąsik. I wszyscy śpiewali Wąsik marzy, żeby było miło. I tak kółko, kółko.
No tak, dobrze. A jakie są według pana główne wnioski, które można wyciągnąć z dzisiejszych wyników wyborów w kontekście politycznego krajobrazu naszego kraju?
To z moich wniosków myślę, że niektórzy prezydenci, którzy niestety odpadli z drugiej tury, to mogą trochę być dla nich smutna wiadomość, ale miejmy nadzieję, że w następnych wyborach im się uda.
Dobrze, a zaskoczyły pana wyniki wyborów, czy zwróciło coś pana szczególną uwagę?
No trochę mnie zaskoczyło, chodzi mi o liczbę głosów, bo Kowalewski miał 147, a Wąsik miał 128. Więc z mojego wyniku mówię, że Wąsik, aby zajął pierwsze miejsce w tym pierwszym turze, musiał mieć co najmniej 19 głosów.
Okej. Czy można wskazać główne czynniki, które przyczyniły się do zwycięstwa pana Kowalewskiego w pierwszej turze?
To, że niektórzy partie mówią, że najlepiej głosować na Antoniego.
Mhm. A
Po prostu chcą promować tego Kowalewskiego, tak aby Kowalewski przejął pałeczkę Wąsikowi.
okej. A czy są jakieś właśnie czynniki, które mogą opisać, które mogą stwierdzić, dlaczego pan Wąsik przegrał właśnie te wybory w pierwszej turze?
To jest to, że miał chyba problem z innymi rządami, że z innymi partiami.
Jakieś.
Drugim rzeczą jest to, że przez niego doprowadziło do upadku Ligi Demokratycznej. I trzecie, że większość chcą zwolenników Kowalewskiego i innych osób.
Dobrze. A jakie są główne wyzwania, przed którymi będzie stał pan Kowalewski jako prezydent, jeśli wygra drugą turę, biorąc pod uwagę kontekst wyniku wyborów?
Musi najpierw pójść na posiedzenie Sejmu, aby przysięgnąć, że będzie prezydentem. Aby Kowalewski był prezydentem, musi mieć większe zgody z innymi, sojusz z innymi państwami i odwiedzać ich i wziąć udział w kongresach NATO czy też ONZ.
I referendum.
I referendum oczywiście.
<clears throat> A jak ocenia pan reakcję społeczeństwa na wynik wyborów? Czy zauważył pan jakieś istotne tendencje w tym zakresie?
No myślę, że niektórzy, którzy głosowali na Wąsika, byli trochę niezadowoleni, a osoby, które byli za Kowalewskiego, byli trochę wesoli, bo muszą jeszcze wygrać drugą turę.
Czy wyniki wyborów mogą mieć wpływ na polityczną przyszłość kraju?
No myślę, że tak.
Jeśli... W jaki sposób?
Bo może być tak, że Ukraina, która jest w okresie wojny, może mieć wielkie wsparcie od nich, ale mogą być takie coś, że na przykład Wąsik albo Kowalewscy mogą odmówić wspierania Ukrainy i to może spowodować to, że Ukraina może ucierpieć u kogoś u prezydenta.
Dobra. Czy istnieją aspekty procesu wyborczego, które wymagają uwagi i ewentualnej zmiany po tych wyborach?
Myślę, że chyba tak.
Dlaczego? Jak?
Myślę, że chyba chcą, aby porzucić jeszcze w czasów Wąsika i chcą, aby na przykład Kowalewski zmienił coś w naszym kraju.
Dobrze. A jakie są główne lekcje, które możemy wyciągnąć z tegorocznych wyborów, patrząc w przyszłość?
Lekcją było to, że były prowadzone debaty i byli zmuszeni porozmawiać o tym, co chcieli zmieniać w tym kraju, ale myślę, że miejmy nadzieję, że te wybory nauczyły ich, że jak czasami wygrywać, czasami przegrywać.
Okej, rozumiem. A to jest chyba już koniec pytań i tematów. Dziękuję panu za rozmowę, życzę miłego wieczoru. To był program Nie Inaczej. Ja nazywam się Bogusław Zagłada, a ze mną był pan Toszow, tak? Toszki, czy jakoś tak?
Solidarna Polska.
Colowicz. O, Solidarna Polska.
No tak.
Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry za spóźnienie.